W tym odcinku zobaczycie, jak powstają znaki drogowe. Znaki drogowe to stały element naszego drogowego krajobrazu. Informują m.in. o rodzaju drogi, po której się poruszamy, ostrzegają przed niebezpieczeństwami, ustalają zasady organizacji ruchu na drodze. Mają istotny wpływ na nasze bezpieczeństwo, a nieprzestrzeganie ich może się wiązać z poważnymi konsekwencjami. Istotny jest zatem sposób wykonania znaków. Muszą być czytelne, spełniać wymagania techniczne, odznaczać się trwałością i odpornością na działanie warunków atmosferycznych. Dobrze wiedzą o tym specjaliści z firmy WIMED z Tuchowa w Małopolsce, która od 1988 roku zajmuje się znakowaniem dróg, ulic i szlaków komunikacyjnych w całej Polsce. WIMED to rodzinna firma, a to odpowiedzialność na pokolenia. Wyniesiona z domu przedsiębiorczość jej założycieli, wzmocniona kompetencją pracowników, pozwala na ciągłe poszukiwanie nowych, innowacyjnych rozwiązań. Gotowi? No to jedziemy! Wszystko zaczyna się w dziale technicznym. Przygotowuje się tu na podstawie projektu technologię produkcji i rysunki techniczne znaków oraz tablic. Wytyczne pochodzą od projektanta z uprawnieniami budowlanymi, a konstrukcje przygotowywane są pod konkretną lokalizację. Gdy projekt jest gotowy, przekazuje się go na stanowisko wycinania laserowego blach. Tutaj znaki i tablice informacyjne nabierają kształtu. Wykonuje się je z uprzednio wyprostowanej, ocynkowanej blachy o grubości 1,25 mm. W Wimedzie zużywa się miesięcznie około 200 ton blachy. Cięcie laserem odbywa się z wykorzystaniem oprogramowania komputerowego. Następny etap to stanowisko wyoblania. Wycięta wcześniej formatka uzyskuje podwójnie zaginaną krawędź. Teraz należy zainstalować profile montażowe, które posłużą do przymocowania znaku do słupka drogowego. Odbywa się to na nitownicy, półautomatycznie albo z użyciem robota, który w pełni wyręcza przy tej pracy człowieka. Czas na malowanie. Odbywa się ono metodą proszkową. Każdy znak przechodzi tutaj przez kilka cykli. Najpierw mycie i odtłuszczanie, potem suszenie, a na koniec kabina lakiernicza oraz wypalenie proszku.
Znaki malowane są tylko z tylnej strony, a co z przednią? Ta pokrywana jest na następnym stanowisku. Za pomocą maszyn sitodrukujących pracownicy zaopatrują znaki w odpowiednie symbole. Najpierw rolkę folii rozcina się na określony kształt. Potem na sito druku nadawane są symbole, a po zadrukowaniu całość wędruje do komory suszącej. Folię z nadrukiem suszy się około 2 godzin. Nie zawsze jednak można zastosować sitodruk. Drugą metodą nadawania znakom symboli jest druk cyfrowy. W ten sposób wytwarza się głównie tablice informacyjne oraz znaki nietypowe. Tak naniesiony druk utwardzany jest za pomocą lamp ultrafioletowych, a następnie laminowany. Tu widzimy, jak na stanowisku klejenia łączy się podkład z licem znaku. Podkład najpierw jest czyszczony, potem usuwa się folię, pod którą znajduje się warstwa kleju. Równolegle do produkcji znaków i tablic przygotowuje się słupki, które są cięte na odpowiedni wymiar. Na koniec gotowe zestawy trafiają na stanowisko etykietowania i pakowania. Tutaj znaki uzyskują swój identyfikator i są przygotowywane do wysyłki. Stąd jadą do zamawiającego, który zadba o ich właściwe rozstawienie, a wspólnie z firmą WIMED o nasze bezpieczeństwo na drodze. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie musicie zobaczyć, jak powstaje Jeep Avenger.